Witam Państwa serdecznie na kanale Wojowników Ostrości. Mamy Wściekłego Byka i Ostrego Misia.
Tak.
A ja jestem lekko rozpuszczony Michał.
Lekko.
Ale tylko lekko. Tak.
Ale nie puszczasz się całkowicie, tylko
Trwały tutaj długie negocjacje, oczekiwania i tak dalej.
Tak, do wyrywania moje.
I pertraktacje.
Tak, pertraktacje z bykiem, czy dogrywamy ten, ten odcinek, czy go nie dogrywamy podczas tej sesji nagrywkowej, bo czuję się średnio, więc
Tak. Masakra, no.
wybaczcie, jeśli będzie tutaj potraktowany troszkę ulgowo, jeśli chodzi o spożywanie i dawkowanie sosu, ale zobaczymy, bo dziś na testy bierzemy Scovilla's Dragonfire Number One Original Hot Sauce. Tak. Według producenta zawiera on sto tysięcy jednostek w skali Scoville'a.
Czyli wydaje się nie tak dużo, ale za te sto tysięcy odpowiada co?
Za te sto tysięcy odpowiada skład: papryka Scorpion, woda, ekstrakt chili, w nawiasie olej słonecznikowy.
To był ten żenujący żart prowadzącego.
Tak, albo ekstrakt, albo olej. No, zobaczymy. Cebula, sól, przecier pomidorowy, regulator kwasowości, czyli kwas octowy, czosnek, błonnik cytrynowy, stabilizator, guma ksantanowa. sto czterdzieści osiem mililitrów, wyprodukowana w Niemczech.
Kolejna niemiecka produkcja
Tak.
na naszym kanale.
Na sto mililitrów przypadają sto dwadzieścia jeden kilokalorii. Następnie tłuszczu dziewięć przecinek cztery grama, czyli, czyli dosyć dużo, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że w czymś musieli tą kapsaicynę rozpuścić, żeby ją tutaj dodać jako ekstrakt, to wtedy sobie jakby uzmysławiamy, ile tego ekstraktu tutaj może być.
Dość dużo. Około dziewięć gram na sto.
Przynajmniej ja, ja tak rozumuję, nie wiem czy dobrze. Węgli dziewięć przecinek trzy, w tym cukru cztery przecinek dwa grama, proteiny jeden przecinek cztery grama i soli niestety sześć i pół grama na sto, czyli dużo.
Ciul. Czyli chcesz, chcesz nas zabić, tak? Chcesz zacząć prowadzić ten kanał samodzielnie.
No i tam oj tam. Nie, ten, to nie nastąpi.
O, nie mów.
Nie, żadne, żadne solo tu się na tym kanale nie odbędzie.
Jakbym po tym odcinku umarł,
Z moim udziałem.
to będę potrzebował pójść do nieba chyba.
To będę potrzebował. Kolorek ten sos ma
Śmierci.
krwisty.
To samo będzie ze mnie wypływać po zjedzeniu tego.
Jest jednolity, nie ma żadnych ciapków ekstraktowych ani nic z tych rzeczy.
Czyli dobrze wymieszane. A tu teraz otwierasz, a tutaj taki ten czarny na górze, nie? Taka warstwa węgielna. O, co to?
Papierek był w nakrętce.
Papierek na oznaka jakości i świeżości. Dać ci ten?
No już sobie to wezmę.
Pierwszy do wąchania wziął się ten, który był najbardziej zagorzałym gościem, który chciał nagrywać ten odcinek. I co? Dalej chcesz nagrywać ten odcinek?
No już go zaczęliśmy, więc, więc go nagramy.
Ja go, ja go już czuję. Już mi jest niedobrze.
To pachnie jak wszystkie najgorsze sosy, które robiliśmy.
To pachnie złem.
I tylko tyle powiem. To pachnie
Skład przeczytałeś, a przeczytałeś, ile powinno się według zaleceń producenta dozo- dozować tego?
zgonem. No one drop jest, jed... tak, jedna porcja to jest one drop, czyli jedna kropla.
A jedna kropla to ile?
zero przecinek zero pięć mililitra, czyli jakaś jedna setna łyżki.
Natomiast kurczaczki mamy troszkę większe, więc kropla też będzie większa.
Chyba twoja.
No ale zapachem nie różni się tak bardzo od poprzedniego sosu.
Według mnie troszkę się różni.
Troszkę. To co mi
No pachnie złem, no po prostu jak dla mnie.
No złe.
Będzie to ciężkie.
Będzie. Ja po zapachu też już to wiem. Byku też już to wie.
Już czuję ten prawy sierpowy na bebechy.
ocet, sól, olej,
Skorpion?
chem. Ja to wącham, już mi się zbiera na wymiar. A to jest produkt spożywczy podobno.
No.
Grzyby też są niektóre spożywcze, ale tylko raz.
No tylko, tylko raz, dokładnie.
To sugerujesz, że ten sos też będzie tylko raz się nadawał do spożycia?
Może tak być, że słynny cytat Michała tu wleci.
Nie no, jeżeli chcecie poznać walory zapachowe, to to pachnie złem. Tak by pachniało piekło, tak pachnie Dragonfire. Bardzo gryzący. To co, dozujemy.
Dozujcie.
Mu się ręka trzęsie.
Ten sos jest zadziwiająco gęściejszy niż tamte.
Mhm.
Wow.
Wiesz, co mi się przypomniało?
One drop, tak?
Mhm. Nie. Wystarczy ci. Wiesz, co mi się przypomniało? Jak go dozowałeś? No, tylko jest ciut gęściejszy.
No.
Cult of Pain.
Moje pierwsze skojarzenie, jak to zobaczyłem kolorystycznie. Tyle biorę. Na bolący bebech.
Wystarczy ci. Nie szalej.
Czyli to jest ten odcinek, bo już nie będzie widać, gdzie mam więcej niż byku.
Że masz więcej niż ja. Tak. Miałem, tak, teraz ci mogę powiedzieć, że masz tak półtorej, o pięćdziesiąt procent więcej ode mnie.
Czyli jestem...
pięćdziesiąt procent lepszy niż ja, no.
Nie, bardziej szalony. Ale on jest tak oleisty, że ciężko jest go...
Że on się nawet trzyma na tej łyżeczce.
Żebym tego... Znaczy mogę tego żałować, że go tak ścieram teraz.
Wystarczy?
Nie, wystarczy.
By, byku, czy jeszcze?
Jeżeli mamy iść względem masy, to jeszcze troszkę powinieneś sobie dokapać.
Nie, mam i względem sprawiedliwości.
Świat nie jest sprawiedliwy, nie wiesz?
Sprawiedliwie nie znaczy równo.
Tak, dokładnie. To jest to, co mu Michał powiedział.
Jak nie umrę, to więcej wezmę z łyżeczki. Niestety się to nagrało.
Najgorsze, że ja sobie najwięcej dałem na początek. Już może nie.
I to możesz chwycić z drugiej strony.
Ale taktycznie tak jest lepiej chyba.
Nie no, myślę, że jakąś taką jedną czwartą łyżeczki tu, tu, tu miałem.
Trzeba to szybko opierać, opędzlować.
To co jedziemy z tym śledziem?
Smacznego.
Nie.
Nie, nie będzie to smaczne.
Fuj. Ja ci przypomnę, pamiętasz kiedyś robiliśmy taki odcinek, to też była chyba niemiecka produkcja sosu.
Hellfire? Friendly Fire?
Nie, na takich tych rybnych talerzykach chyba też z K F C takie rybne ciapki mieliśmy, mięso.
Ten hard, hardcore original? To jest to?
To jest to.
To umrę. Faktycznie o nim zapomniałem.
Jeżeli tu chcecie jakieś walory smakowe, to już są żadne. To jest po prostu gorycz i palenie. Ohyda smakowa. Tu nie ma co być smaczne. Słone, gorzkie i niedobre. Nie? I takie zawiesiste. I uderza po całym języku.
Daj worek. Dankę.
To jest bardzo porównywalne z tamtym gównem, co ty się pokusiłeś o zjedzenie tego prawie całego placka. To jest ten sam smak.
Tylko bym powiedział, że mocniejsza moc. Chyba. Michał zjadł.
Zjadłeś, wow.
A ja się modlę.
To już wiemy, kto za mnie poprowadzi ten kanał.
Ja największą kroplę jeszcze mam tu na kurczaku.
O no.
Możesz rozmawiać z tym.
Mhm.
Dasz radę.
A do kogo mówiłeś?
Do ciebie.
Aha.
Nie dasz rady.
Ja bym chętnie coś powiedział, ale nic cenzuralnego
Nie przychodzi ci.
do głowy.
Jedno wiem na pewno. Zaskoczył mnie mocą.
Nie zaskoczył, mnie nie zaskoczył, bo wiedziałem, wiedziałem, że to będzie patologia smakowa. Nie zaskoczył mnie niczym.
A mi,
Spodziewałem się soli, oleju i bólu.
Ja, ja jeszcze mam tyle.
a mi się wydaje, że w moim osobistym rozrachunku bardziej cierpiałem na tych octowych.
Tak?
Że, bo tutaj jest ostrość, ale to, no, jak nazwa kanału wskazuje, Wojownicy Ostrości. I to jest coś, czego się idzie spodziewać, a jak masz po prostu sos, w którym nawala się ocet i kwasowość, to jest to gorsze. Bo tu jest ból, no ale jeszcze względnie jestem w stanie rozmawiać. Bardziej się boję tym, co będzie później.
Ja też się boję o bebech, ale zobaczymy.
Bo chciałem to przepić, ale jakbym to przepił gazowanym, to by było gorzej. A tak mi już spada. Mam lekki katarek.
Chcesz ten?
Dziękuję.
Lepiej. Ale już czuję ciepło tu, pod mostkiem. W ryju mi schodzi. Ja już mam git generalnie. Taki akceptowalny do rozmowy.
Podziwiam.
No ale ja generalnie nie... Wszyscy mieliśmy podobne jakby ilościowo.
No.
Ale ja to po prostu chciałem szybko zjeść.
Nie, pierwszy kęs przystopował.
No to ja miałem pierwszy kęs najgorszy, największy właśnie. Z całego nośnika i
A ja pierwszy to... Pierwszy zrobiłem mały i to, i to był błąd, bo złapałem po nim bloka.
to dobrze, że byka nie posłuchał.
Ja jedząc tutaj, e, pierwszy kęs uderzył mnie ostrością, ale, ale właśnie ostrość tego sosu jestem w stanie wytrzymywać.
Gorycz, popiołowość.
Ona nie jest dla mnie jakaś mega hard, ale smak, a raczej jego brak, jest totalną patologią i tego się najbardziej bałem. Tej soli w ilości hurtowej, tego oleju w ilości hurtowej, bo ból, jak widzicie, ja właśnie, ja miałem mało, nie? Ale
Miałeś najmniej.
miałem najmniej. Ale tak naprawdę ten ból,
Musiałem, musiałem to podkreślić.
ten ból ostrości jestem w stanie wytrzymać, ale tego smaku nie.
Smak, smak wraca.
Walczę ze smakiem. Ze smakiem, z tym olejem, z tym, z tą goryczą. Żeby tego...
Bo olej generalnie w tych sosach jakby przedłuża działanie tej ostrości.
Bo ona się klei na ściance, nie? No.
Ja się bardziej boję, że mi kawałek w zębie utknął, ale to raczej sam kurczak.
Mi resztki gdzieś tam kurczaka zostały gdzieś tu na japie. Ale jak, jak wyjmuję, nie?
Nie no, nie, nie było to takie...
Kawałki kurczaka tam z między zębów czy coś, to czuję ból na języku, jak ocieram o...
No, no bo język już masz podrażniony przez te cztery, czy ile było sosów wcześniej?
Mhm.
Policzki?
Piąty. Bokami, bokami języka i policzki.
No to nie, to ja spoko. Znaczy czuję, ale serio, go, gorzej czułem się po tych pierwszych sosach dzisiaj.
Ja ostrościowo czuję spoko, ale mm, mam taki,
Nie skracał.
mam taki kapeć na gardle.
Taki bełtowy.
Mnie, mnie bardziej ten ocet bardziej dotykał niż ta ostrość. Nawet nie wiem, czy ten poprzedni sos faktycznie nie był ostrzejszy w doznaniach.
Hmm?
Czy ten poprzedni sos nie był ostrzejszy?
Nie. Dla mnie ten.
Ten sos jest dla mnie yy, przede wszystkim porównywalnie ostry do tamtego poprzedniego, ale jest zdecydowanie w gorszy sposób trudny do zniesienia smakowo. Bo tamten był octowo wyżerający, ok, ok, ale przełknąłeś parę razy śliną yy, i było akceptowalnie znośnie.
Patologiczny.
Natomiast tutaj przełykanie śliną nie pomaga przez to, że on był taki zawiesisty.
No jest pięściutki, no.
To ten smak wraca, ta gorycz i tego pozostaje.
Dobra.
Ja tak szczerze to bardziej bałbym się, żeby nie było na przykład później reakcji, bo tam jakby o
Ja się boję
Może być.
żołądek.
cały czas o żołądek.
Może być.
Bo jak ja, ja, ja jestem w stanie jakoś przyzwyczaić się, nie?
Uwzględniając, jak cierpiałem wcześniej. No.
To jak to po prostu uderzy na żołądek, to to może być niefajne.
To już nie ma odwrotu wtedy, nie?
Dobra. Schodzi. Z japy. Ale było mocno.
Ale nie będzie się podnosił już.
Nie, mówię schodzi z japy.
Jak już schodzi, to już zejdzie.
Ale było mocno. Mnie mocno zaskoczył.
No.
No ja mam tutaj trochę. Lekki ucisk po prostu na przeponie jakby.
Ja wiem. Czysto w japie. Po bokach na podniebieniu go w tym momencie czuję.
Ja cierpiałem wcześniej, przed odcinkiem, tak? Bo tutaj dochodziłem do siebie. Byłem, byłem najbar- najbardziej, że tak powiem, zmasakrowany nagrywkami dzisiejszymi.
Jest dobre czterdzieści minut.
Bolało mnie w jednym miejscu. Teraz, po tym, czuję, gniece, czuję gniecenie już w dwóch punktach na żołądku.
To nie jeździ w te miejsca.
To na czysto przysłowiowa kropla. Czy pół łyżki?
Na czysto według uznania, ile uznaniowo chcecie. Nie będę nikogo zmuszał do zjedzenia tej patologii jeszcze raz.
Tak, z tego co mogę zalecić przed łyżką, to żeby go wstrząsnąć po prostu. Odświeżyć, bo może być tak, że się zdziwimy i będzie takie takie ciul <laughs> i takie, no sorry, kapło mi się.
Taki czarny, o to co to, o, tak. Taki węgiel, nie? O, to przecież smoła.
No.
Sorki.
No, skoro już się tobie odbija, to ja się boję o reakcję mojego bebe. Autentycznie się boję.
No już mi się odbija, to, to fakt.
Ja sobie powycieram palce, żeby nie było
I
Ty krwawisz.
powtórki.
tych palców potem do oczu nie wstać. Lepiej, lepiej je po odcinku umyj teraz.
No
No.
właśnie, właśnie, żeby nie było powtórki.
Zaraz, no. Zaraz po odcinku lepiej. No.
No, tu by było gorzej.
To bym się zes... zdefekował.
Myślę, że zesranie byłoby najmniejszym z problemów.
Powiem ci, że to twoje porównanie do tego, do tego niemieckiego hardcore z tą czaszką jest porównywalne.
Ale jutro pracuję jako asystent. Ale jutro będę pracował jako asystent pani okulistki, więc...
To będziesz żywą reklamą, będziesz jednookim Michałem.
Odważnie.
Bardzo odważny. I co? I ja mam sobie,
No bo nikt mi nie mówił stop.
ja mam sobie do tego dolać, tak?
Ja nie wiem, czy to było dużo, czy to było mało. Mam nadzieję, że widać. Trudno, no. Bez ryzyka nie ma zabawy.
No właśnie tu się zabawa już skończyła.
Ja czuję lekkie obniżenie temperatury ciała i dreszcze.
Nie, nie, no to nie.
No nie, nie.
To tu jest ten...
No ty.
Pokaż, byku.
Jesteś mocarzem.
Tak na czubeczku.
No.
No, Michał ma tak jedną trzecią więcej od ciebie.
No wiem.
Nie wyjść na pipę, nie wyjść na pipę.
No masz więcej niż ja. A ja się autentycznie się źle czuję. No jeszcze trochę. To, co teraz tam jeszcze ci kapie, jak to z tego jeszcze będziesz miał najwięcej.
No, jest. Najwięcej.
No masz najwięcej, no.
Masz prawie pół łyżeczki.
No.
No, takie płaskie.
Takie masz five drops.
Płaskie łyżeczki też potrzebują swoich e, użytkowników.
Autentycznie czuję przed, przed nim respekt.
A, tam pierdolicie.
Patrzcie go, jaki teraz się wyrobił.
No, no.
Wierzycie?
Jaki odważny.
Chcę mieć to po prostu za sobą. No. Im dłużej myślisz o tym, co nadejdzie, tym więcej sobie projektujesz bólu w głowie. Ja o tym w ogóle nie myślę.
Dobra, za was, za was, dla was smacznego.
Smacznego. Teraz jebło.
Smak jest patologiczny.
Mhm.
Na gardło jak walnęło.
Mnie jeszcze nie walnęła moc. Smak jest straszny.
Taki popiół.
No. Ja zanim go przełknąłem, miałem odruch.
Po, Pawłowa?
Zwrot, zwrotny, no.
Masakra.
Oczy mi się spociły.
A mi tylko jedno.
I to ze smaku. Bez kitu.
Jest dobrze.
Mocą czuję jakieś tam delikatne ciepło na gardle tylko.
Jest źle.
I już jestem przejarany po, po pierwszej dawce, ale smak jest tragedia. Smakiem to jest kropka w kropkę ten, ten niemiecki hardcore.
No.
Mogę chusteczkę jeszcze, mam brudną sosu. O, to masz trzy. Jedna mi wystarczy. Masz dwie. Nie, mo mocą mnie z łyżki nie, nie, zaskoczy, nie zaskoczył. Już. Ale smak jest straszny.
Spada.
Ja dalej czuję ten smak. Mocą go czuję trochę z przodu języka w tym momencie. Chwilę go czułem na, na gardle, ale już też nie. Ale cały czas, cały czas mi wraca ta gorycz na, na podniebienie.
Tak. Smak. Masakra.
No mi się oczy pociły też przy, przy, przez moment. A u ciebie bardziej smak czy moc? Michał?
Ostrość chyba bardziej.
Bardziej ostrość?
Bo mnie na początku uderzyło po gardle. Ale teraz język.
To ja już moc czuję teraz tylko na wargach. Takie zdrętwienie warg i lekkie igiełki. Ale smak cały czas wraca na, na język.
Jak jest patola. Do czego?
Do niczego.
Do wyjebania.
Zgadzam się z Michałem w stu procentach. Nie, to nie jest do, do, do użytku.
To jest sos typowo do testów. Nie do jedzenia.
Do treningu, do wyzwań ostrościowych.
Tak, ale nie do posiłku.
Nie.
Bo nie ma sensu.
Jak to byku? Japowo, brzuchowo,
Smakowo.
smakowo?
Masakra, no.
Masz usta brudne z niego jeszcze. Także jak sobie poliżesz wargi, to ci wróci.
To się zesrasz.
A ja mam wargi?
<laughs> Nie, nie, nie.
Brudne?
Jak dupa pawiana.
No wiem, na, napuchnięte. Czuję, że mam. Dupa.
sześćdziesiąt dziewięć.
Całuśne. Trudno. Dragonfire Number One. sto tysięcy skowili. Jeżeli wrócę do poprzedniego odcinka, jeżeli grzechotnika producent wycenił sobie na sto pięćdziesiąt tysięcy skowili, a tego sobie producent wycenił na sto tysięcy skowili, to ktoś tu jest chory.
No.
To jest chuj mocniejsze od grzechotnika.
To jest gdzieś dwieście. Pod względem mocy dwieście. Pod względem smaku?
I o ile grzechotnik był po prostu niedobry, to, tak to, to jest ta patologia świata.
No.
Smakowo.
Kurwa, zazdroszczę temu gościowi teraz, że je loda. Chociaż nie wiem, czy chciałbym zjeść loda teraz.
Masz tu szejka. I wyciągnąć?
No jakbym zjadł teraz zimne na to, ten język spalony, to niekoniecznie by pomogło.
Nie, zimno mogłoby pomóc.
Ja mam teraz ciarki.
Ja tak nie po, po nośniku.
Ja czuję olej cały czas.
Tak?
No. Ostrość już mi zeszła, ale czuję olej.
Nie, tu mi już chyba smak nie, nie wraca w tym momencie. Ale czuję spierzchnięte, maksymalnie spierzchnięte takie te i, i, i znieczulone wargi.
Wargi czuję przejarany na full.
Dobra. Jest git.
To tam endorfinki wjechały?
Wjechały, no.
Michałowi mówię.
Mi też.
Przeżyłeś.
Przeżyłem, no. Michał też.
Byku też przeżył, chociaż bronił przed tym odcinkiem ręcami i nogami się bronił.
Chociaż się nie zapowiadało. No.
Ale umówmy się, po całej łyżeczce to, to by było nie do, nie do zrobienia w naszej dzisiejszej formie.
Nie. Też tak? Papier?
Chociaż ja i tak na, na, na czysto wziąłem takie skromne pół.
Nie zaczynam brzuch boleć.
O, ja na szczęście na razie cisza, spokój. Oby to się nie okazała cisza przed burzą. Byku, brzuch tak jak jeszcze chwilę temu, czy gorzej?
Co? Nie. Smak. Tylko smak. Czuję cały czas smak.
Czyli jest na brzuchu stabilnie.
No.
Dobra. Cena, jeśli znajdziemy, to macie gdzieś tu.
To jest tu.
A jeśli nie znajdziemy, to też jest informacja tu.
Polecam tylko czysto wyzwaniowo.
Jeśli próbowaliście i jeśli próbowaliście i wam smakował, to możecie się podzielić w komentarzu, chętnie poznamy takich wariatów.
Nie do czegokolwiek. Tak.
Na, nam on nie smakował. Popalił fajnie, ale, ale smakowo to to nie jest to, co lubimy.
No. I będziemy kończyć.
Michała boli brzuszek.
Także kończymy.
Tak. Być może do zobaczenia z Michałem na jakichś tam kolejnych sesjach nagrywkowych. Zobaczymy, czy się jeszcze odważy z nami. Na pewno do zobaczenia. Tymczasem trzymajcie się. Na razie.
Na razie, cześć.
Cześć.